Druhu drużynowy. Aleksander Kamiński, jeden z głównych naszych harcerskich wodzów, powiedział kiedyś, że najważniejszy w harcerstwie jest zastęp. Najważniejszy w harcerstwie są zbiórki zastępu. Te często nieudane, nudne, moglibyśmy powiedzieć bezwartościowe, ale zbiórki, na których chłopcy są sami, na których chłopcy muszą wykazać się jakąś pomysłowością, jakąś odpowiedzialnością i to jest prawdziwe harcerstwo. Główną rolą drużynowego w związku z tym jest stworzenie przestrzeni do tego, żeby te zastępy mogły działać, żeby mogły funkcjonować w sposób samodzielny, samorządny, chciałoby się powiedzieć. I to jest twoja, druhu, odpowiedzialność. Książeczka, o której chcę powiedzieć, Harcerstwo to gra, podręcznik dla zastępowych, ma być to narzędzie, które w prosty sposób pomagać będzie tobie w tym dziele stwarzania przestrzeni do funkcjonowania zastępów. Proste narzędzie, które oprócz twojego wpływu wychowawczego będzie wspierać to wszystko, co mówisz. Będzie podpowiadać zastępowym, jak radzić sobie na tych zbiórkach zastępów. Czasem nudnych, czasem nieudanych, ale pewnie z jednej na drugą coraz lepszych, czego jak najlepiej wam życzę.